Witajcie w czwartek. Dzisiaj zajęcia indywidualne dla dzieci uczęszczających do grupy Góry. Spójrzcie, przygotowałam dla Was ramkę i zadanie brzmi następująco. Pokaż lewą stronę ramki, a potem prawą. Wskazujemy lewą, prawą. Pokaż górę ramki, a potem dół, więc pokazujemy. Góra ramki jest tutaj, dół tutaj. Narysuj w lewym górnym rogu ramki chmurkę. A więc uwaga, w lewym górnym rogu rysujemy chmurę. Lewa strona i góra. Tu jest róg. Czyli w tym miejscu rysujecie chmurę. W prawym górnym rogu narysuj słońce. Prawy górny róg. Rysujemy słońce. Na środku ramki narysuj biedronkę. Gdzie będzie środek ramki? Tutaj. Na środku ramki rysujemy biedronkę, a na dole ramki zieloną trawę. Dół ramki omówiliśmy przed chwilką. Tutaj w tym miejscu rysujecie trawę. Czekam na Wasze piękne prace. Pozdrawiam.